Masz coś, co pokazałeś, co jest trochę chyba marzeniem wszystkich, którzy obserwujemy gdzieś internet. Co to jest? Opowiadaj.
To jest Lamborghini Aventador Roadster S z końcówki 2018 roku, na który bez żadnego przebiegu został założony pakiet oryginalny Liberty Walk w wersji 10x50. To jest sztuka numer 10/50 wykonanych. No i na chwilę obecną ten samochód ma już troszeczkę przebiegu, bo po pierwsze wybraliśmy się nim do bazy wojskowej i zaprezentujemy go w towarzystwie myśliwców F-16. No i drugi obiekt, drugi cel naszej podróży tym samochodem to była Praga, żeby po prostu utrzymać go w tajemnicy, no bo jakbyśmy nim wyjechali na Warszawę, Kraków, Poznań czy Częstochowę, no to raczej cała Polska by zauważyła.
Byśmy.
Poszerzenie, ten body kit, tam wymagało to podcięcia jakby...
Błotników.
Oj. To trochę boli, co?
Tak, więc
No
To nie
samochód, który...
właśnie.
jest trochę tak, że to trochę boli?
<laughs> Nie, nie.
No bo to jest taki moment...
Ja sam ciąłem, osobiście ciąłem.
Nie, my nie... O.